Dzień dobry. Już dawno się nie widzieliśmy z filmikami, ale przed świętami obiecałam Wam, że pokażę Wam, jak zrobić takiego aniołka. Ja już tego aniołka pokazywałam, ale troszeczkę w innej wersji. Dzisiaj jest taka wersja już, myślę, że już dopracowana. Spójrzcie, jak to wygląda. O, ta wersja już jest zapisana w postaci wzoru. Tutaj macie wzorek. Za chwilę Wam go omówię. Była na Facebooku zagadka. Pokazałam ten element i co to, zadałam pytanie, co to może być. Jedna z uważnych moich obserwatorek zgadła, tak, to właśnie jest element aniołka. To są skrzydełka. Ten aniołek jest malutki, zobaczcie, jak wygląda. No i było kilka osób, które po prostu przypominało mi, że mam, że go obiecałam, jak go pokażę, więc dzisiaj Wam wreszcie nadszedł ten czas i dzisiaj Wam go pokazuję. Mikołaj przyniósł mi jeszcze mikrofon, także teraz może audio też będzie lepsze, więc spójrzcie, zaraz zacznijmy od omówienia wzoru. Przy okazji będziecie wiedzieć, jak czytać wzory. Ja wzory rysuję od niedawna, ale to znaczy już myślę, że już z rok, jak zaczęłam rysować, no ale może być coś tam jeszcze niedociągnięcie. Ja ciągle się uczę, tak jak to wszyscy, jak to zwykle wszyscy z nas, że zawsze się uczymy. I teraz zaczynamy. To jest ten element pierwszy, czyli ta, czyli o ten element, ta główka. I od tego elementu zaczynamy. Spójrzcie teraz tutaj. Ja tutaj Wam pokazu-, pokażę, zobaczcie, to jest ten element i tu mamy czerwone, czerwone cyferki, czyli to jest jeden rządek. Akurat ja tak sobie to podzieliłam, żeby rządki były, poszczególne rządki były y, oznaczane w ten sposób, że cyferki będą w jednym kolorze. Zobaczcie, ten aniołek składa się z trzech rządków, bo zobaczcie, tutaj jeszcze mam ten, te zielone cyferki i tutaj jeszcze te fioletowe. I zobaczcie, to jest ten, to jest ten, ten środek i ten, ta góra, czyli te skrzydełka, tak jakby górna część. Czyli zaczynamy od tego. Tutaj zaczniemy sobie od pierwszej, pierwszego tego. Ja tu może dorysuję jeszcze na, na rysunku kolejność tutaj wykonywanych, chociaż gdzie nie zaczniecie, to nie ma żadnego znaczenia. Pamiętajcie, że do tego elementu potrzebujecie dwie igły. Resztę elementów zrobicie jedną igłą, tylko do tego kwiatuszka, bo tutaj musimy dołączyć to kółeczko drugą igłą. I teraz tak, zacznijmy od tego kółeczka, czyli tutaj zaczynamy, idziemy w ten sposób, tu zostawiamy pikotka, tutaj robimy dalej. Tutaj dochodząc bierzemy drugą igłę, czyli nawlekamy igłę z drugiego końca, drugą igłę z drugiego końca nitki, tu mamy już nawleczoną, odplątujemy sobie tyle nitki, żeby nam starczyło na całe zrobienie całości i tutaj robimy tą, to kółeczko i tutaj robimy dalej. Tutaj tak to wygląda, że to jest przerwa, ale to nie ma jakiejś tam przerwy, tylko po prostu dalej idziemy, robimy następne kółeczko i potem tutaj to, to dociągamy tutaj i robimy następne kółeczko, zwracając uwagę, gdzie są pikotki, gdzie są włączenia i tak dalej. I znowu dochodzimy tutaj do tego, tutaj robimy znowu to kółeczko drugą igłą i tu, i tutaj to i dochodzimy do tego samego punktu, czyli tu. Pamiętajcie, że tutaj są dwa pikotki, tutaj tych pikotków nie ma. Zresztą to jest wszystko narysowane, uważnie trzeba, yy, uważnie trzeba patrzeć na wzór, bo te pikotki są nam do, potrzebne do połączenia sukienki. Widzicie, tutaj mamy to połączone, czyli jakbyśmy zaczęli, tutaj już kolejność Wam pokazałam, jakbyśmy zaczęli stąd, tu, tutaj, C i następnie, bo tu jedna, jeden jest taki wolny, ja to wszystko na filmiku pokażę, jeden jest taki wolny, potem ten musimy połączyć tutaj z drugiej, z drugiej strony i ten tak samo tutaj do tego, do tego pikotka. Do tego pikotka. Tutaj coś mamy troszeczkę nie tak, ja to, ja tutaj będę chyba musiała poprawić ten wzór. Nie, dobrze jest, bo to jest strzałka. Także to jest ta strzałka, która tutaj nam mówi, że te, to kółeczko łączymy z tym kółeczkiem. No i oczywiście tu, patrzcie, tu jest E i tu jest F, czyli tu to jest tak jakby całości łączymy, nie to, że to, to tak jakbyśmy wyszli tutaj, widzicie? Także to jest i wtedy to się wszystko, tu są te łączenia, I to wszystko jest połączone na okrągło. A tutaj zaczynamy w obojętnie którym miejscu, zwracając tylko uwagę, aby te ilości się nam, z węzełków się nam zgadzały. I tutaj robimy tą część, to robimy zaczynając powiedzmy tutaj, robimy pierwsze to, tutaj zostawiamy pikotka, idziemy z powrotem i teraz znowu, oczywiście w tą stronę, żeby tutaj nam z tej strony wyszło, tutaj, bo tutaj zostawiliśmy pikotka, tu jest widać, jeżeli tu jest sześć, tu trzy, tu trzy, to znaczy, że tu jest pikotek, więc ym, zaczynając w tą stronę, tak, tu jest znowu i tak cały czas na okrągło. I to wyjdzie nam ta sukienka, to jest ten, to jest ten elemencik. No dobrze, to tyle, tyle z opisu, jeśli chodzi o opis tego wzorku. Więc zaczynamy od tego elemenciku, o, od tego. Ja myślę, że w tym filmiku zrobię jeszcze ten, tylko ten elemencik, dlatego że, że żeby nie były zbyt długie, więc dziś w tym filmiku będzie ten elemencik, a następne filmiki, filmik myślę, że zrobię już do końca albo podzielę jeszcze na dwa. No ale to zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Chcę Wam to pokazać bardzo dokładnie, więc zaczynam. Mam nitkę, nie muszę jej tutaj dużo nawlekać, bo no dobrze, to zaczynamy robić właśnie ten element. Ja tutaj mam już, odmierzyłam sobie, odcięłam sobie trzy, około trzech metrów nitki. Zobaczcie, tutaj, tutaj jest tej nitki niedużo. Zaczynamy, bo to jest nieduży elemencik, to nam wystarczy. Widzicie, jak to wygląda. Ja tu robię igłą jeden jedenaście i kordonkiem Muza dziesięć. I tutaj na drugim końcu tej trzymetrowej nitki możecie sobie zostawić troszkę więcej. Zobaczymy zresztą, będziecie widzieć, ile mi tu zostanie. Ja tutaj mam nawleczone około trzech metrów. Więc teraz zaczynamy pierwszy element, czyli pierwsze cztery węzełki. Cztery węzełki, pikotek. Pamiętajcie, tu wszędzie pikotki są y, łączące, poza tym y, dorabianym drugą y, igłą. Tamte pikotki są ozdobne. Teraz osiem ma być.
osiem. I teraz mamy, tutaj bierzemy już właśnie tą drugą igłę nawleczoną z drugiej strony, więc i robimy tak jak tam jest na pierwsze dwa, a potem robimy siedem pikotków oddzielonych tylko jednym węzełkiem. Tu już mam dwa. Jak się robi dwoma igłami, to macie teraz niedawno wstawioną przypominajkę, ale tutaj możecie też zobaczyć, to tylko ten element, więc to nie jest tak bardzo skomplikowane. I teraz zaraz policzmy, bo może nie jest tu siedem. Ja tak intuicyjnie dwa, cztery, siedem, dwa, cztery, sześć, siedem, czyli moje intuicyjnie jest dobrze. Teraz robimy tutaj malutki pikotek, on będzie nam potrzebny łączący i trzy węzełki. Tak jak tam macie, uważnie patrzcie na tym y, rysunku. Tu możemy sobie jeszcze poprawić, jak tam sobie, jak zwykle. I teraz pomalutku przeciągamy całą tą nitkę, która będzie nam potrzebna do zrobienia całego tego elementu. Jak widzieliście, aniołek nie jest duży. Mocno zaciskamy, odkładamy igłę i robimy dalej to kółeczko. Czyli teraz znowu robimy cztery, jeden mały pikotek i znowu cztery węzełki. I cztery. I mamy to pierwsze kółeczko. To kółeczko tutaj zaciskamy i mocujemy jak zwykle. I mimo, że tam, jak Wam mówiłam, jest taka przerwa, to nie, tej przerwy po prostu nie, rysunek nie zawsze da się tak dobrze narysować w tej aplikacji, którą mi podsunęła, podsunęły dwie panie i naprawdę się sprawdza. Teraz cztery i jest łączenie. Jest cztery węzełki. Tu mamy łączenie. Ja już tutaj nie pokazuję Wam tak dokładnie tych technicznych spraw, jak węzełek zrobić. To macie na sploteczkach, musicie tylko sobie trochę poszukać. Ja od czasu do czasu yy, udostępniam te stare filmiki, więc y, nawet nie trzeba tak bardzo daleko szukać. Tu mamy cztery i zobaczcie, tutaj muszę połączyć jeszcze. Tu było cztery, cztery i teraz muszę połączyć to kółeczko. O. I teraz mamy osiem. osiem. I jeszcze mały pikotek łączący i cztery. I cztery. Tak jak mówiłam, ja już tutaj staram się robić tak, żeby było to dosyć sprawnie, żebyście po prostu zobaczyli, jak mamy tego, tego aniołka zrobić. Oczywiście wiążemy, mocujemy każdy element. Tak. Mam nadzieję, że po dłuższej przerwie ten filmik wyjdzie w porządku. Znowu cztery. Tutaj łączymy. I to jest już drugie kółeczko. To już jest trzecie kółeczko, a trzecie kółeczko to, pamiętajcie, ma te dwa. Ono same czwóreczki ma tych i ma te dwa pikotki, do których przyłączymy sukienkę w trzecim kółeczku. Dwa, cztery i jest ta pierwszy pikotek. Pikotki róbcie małe, to wtedy to nie będzie takie, to wszystko będzie miało y, taką spójność. Tutaj może przesadziłam nawet z tym, ale to nic, my go sobie tutaj poprawimy tak, żeby było widać, który to jest, w którym to miejscu po prostu. I jeszcze to jest ten drugi do przyłączenia sukienki, cztery i jeszcze jeden pikotek do przyłączenia następnego kółeczka tego elementu. Tak to wygląda na igle. Przeciągamy, robimy kółeczko, mocuję i przechodzę do czwartego kółeczka.
Do czwartego kółeczka, tu jest łączenie. Ja już Wam tutaj nie mówię tak bardzo. Pamiętajcie, że macie wzorek na już udostępniony, bo tutaj na filmiku to tak nie, nie ma jak tam, to byłby długi filmik i tak będę musiała go podzielić, tak jak mówiłam, na dwie części. Cztery, to jest czwarty, czyli tutaj muszę mieć osiem. osiem, jeszcze raz, dwa, cztery, sześć. Widzicie, przesadziłam, zrobiłam dziewięć. To można zawsze puścić. I teraz robię jeszcze osiem. Robię tutaj. Było cztery, osiem. Tak, teraz robię następny. Pamiętajcie, że już jak już czwarty jest, to musicie zrobić o ten element, czyli w tym czwartym. Po ośmiu tutaj robicie. I jeszcze raz pokazuję Wam, jak się robi to. Bierzecie tą drugą igłę, czyli ten drugi koniec nitki i robicie jeden, dwa. I teraz te pikotki są tutaj, te siedem pikotków są ozdobne. Staramy się, żeby były równe, chociaż jak będą troszkę nierówne, to myślę, że to nie jest jakiś taki wielki problem. To jest ręczny, to jest yy, praca ręczna, więc ma prawo troszeczkę nierówności być. Pięć, sześć i jest siódmy i teraz jest dwa. Mały pikotek, który będzie nam potrzebny do łączenia i trzy węzełki. I tutaj nam się to zaciągnie w kółeczko. To jest tak jakby y, robione nitką od igły, jak tam sobie y, zobaczycie, ja tam pokazywałam robienie igły. I tak naprawdę to już ta igła nam nie będzie potrzebna, ta druga igła. Tutaj zaciągamy w palcach i robimy dalej to kółeczko, czyli po tym mamy jeszcze cztery, cztery. Mały pikotek do przyłączenia następnego kółeczka i znowu cztery. I zamykamy to w kółeczko. Jeszcze zostało nam dwa kółeczka i w sumie ta, ten element będzie zakończony. Jeden, dwa, trzy, cztery. Łączenie. I tutaj robimy znowu cztery, cztery. I tutaj musimy przyłączyć to kółeczko, żeby ono takie było tutaj między tymi kółecz-, między tymi kółeczkami, to, to skrzydełkowe kółeczko, żeby ono nam wyszło. O. I teraz po tym robimy y, osiem. jeden, osiem. I teraz jeszcze jeden pikotek yy, i cztery. Zamykamy to w kółeczko. Pamiętajcie, uważnie patrzeć trzeba na wzorek, jak zawsze. Ja niektóre, niektóre rzeczy takie proste robię już bez patrzenia, no ale, ale tak to wygląda, że potem czasami mam jakiś tam błąd. Myślę, że lepiej robić to z wzorkiem i patrzeć uważnie na wzorek. Szczególnie jeżeli się jeszcze nie ma wprawy. I teraz robimy ten ostatni, yy, ostatnie kółeczko z tego elementu górnego. Tutaj mamy łączenie i to jest to kółeczko, które będzie po nam służyło do dołączania sukienki. I teraz jest Trzy, cztery. Pikotek. To jest to kółeczko, w które będzie nam, to jest tak jakby to kółeczko. Czyli tutaj są te y, pikotki do łączenia, do przyłączania sukieneczki. I znowu mały. No i tutaj jeszcze jest ten, to jest ostatnie kółeczko, więc tutaj pamiętajcie, że musimy to połączyć o z tym, z tym kółeczkiem, czyli tu już mamy, teraz ja przyłączanie w takich małych, małego kwiatka też Wam niedawno udostępniłam, także, także zobacz, tam sobie musicie poszukać, ale tutaj Wam pokazuję. To trzeba tak złożyć, tutaj przyciągnąć tego pikotka do, do tej, mm, tak, ale mówię, szukajcie, tam jest mały y, łączenia i też jest przypominajka, y, jak w ostatnim wzorze pokazywałam tam y, ten kwiatek, zaraz po tym kwiatku, wzorku taki kwiatek jest, potem jest y, filmik właśnie jak robić to, jakby ktoś miał jakieś problemy, jak to łączenie robić. Tam jest tak naprawdę bardzo krok po kroku pokazane. No i tutaj mamy zakończony ten, ten element. Oczywiście, tak jak każdy element, musimy to zawiązać. No i dołączyć tutaj do tego miejsca, z którego zaczynaliśmy. O. Oczywiście też mocujemy i ja jak zwykle to robię na dwa węzełki. I w zasadzie ten element mamy. Za, chowamy niteczki i element ten górny mamy zrobiony. I to na tym zakończę ten filmik. I za chwilę mm, wstawię też y, tą drugą część. Także mm, bezpośrednio będą y, te filmiki, tak żeby ten aniołek był jeden po drugim. Pamiętajcie, musicie wejść na y, sploteczki, bo Facebook niekoniecznie Wam tak pokaże jeden za drugim, więc, więc trzeba zaobserwować sploteczki, wejść na profil i tam będzie zaraz jeden po drugim filmik, jak robić dalej.